Siemaneczko wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj Wam pokażę roślinki mojej żony. <clears throat> Są to przepiękne, duże szałwie. Tutaj mamy takie. One bardzo, <clears throat> bardzo, ale to bardzo przyciągają właśnie zapylaczy. Jest pełno na niej, pełno jest pszczółek. Tutaj dalej mamy przetacznik. Tutaj mamy kocimiętki. Zobaczcie, jak pięknie kwitną te kocimiętki. I tak samo na tych kocimiętkach też tutaj jest cały rój pszczółek. Dosłownie się krzątają cały czas. Tutaj z tyłu mamy już kwitnącą żurawkę. Pięknie na czerwono. Nie wiem, czy będzie słychać to bzyczenie, ale tych pszczół naprawdę tu jest masa. Tutaj mamy kolejną szałwię. Tutaj rośnie lawenda, chyba biała i różowa. W innym miejscu mamy też niebieską. No i tutaj kolejna szałwia, tyle że różowa. Zobaczcie, jak ładnie wygląda. I tutaj niebieska. No i tutaj żurawki w pełnym rozkwicie. Różne kolory. Mi to się w tych żurawkach podoba to, że jest taki kontrast. Niektóre są właśnie zielone, niektóre jak ta takie malinowe, bądź też tutaj takie bardziej wpadające w róż. Bardzo ładnie wyglądają te żuraweczki. O, tutaj są takie jeszcze z bordowymi liśćmi. No i tutaj taka czerwoniutka. No i tam oczywiście nie mogę wam jej nie pokazać. Gunnera manicata. Królowa po prostu na posesji. No, tutaj sobie basioki rosną. Ale wróćmy jeszcze. <clears throat> Tu oczywiście mistrz ekranu. No i tu mamy jeszcze goździki. O, zobaczcie, tak to wygląda.
Fajnie tak zadarniają sobie tutaj ziemię. No i powoli, powoli zaczynają startować też bananki. O. O tyle. Trzymajcie się na razie. Cześć.